Ochrona minimalnego wynagrodzenia przed zajęciem komorniczym. Postępowanie egzekucyjne może budzić wiele wątpliwości i obaw wśród dłużników, zwłaszcza gdy chodzi o kwestię zajęcia wynagrodzenia za pracę. Jednak prawo polskie zapewnia ochronę minimalnego wynagrodzenia przed takimi działaniami, gwarantując jednocześnie prawa wierzycieli. Ile komornik może zabrać z twojej pensji? Zgodnie z polskim prawem, komornik nie może zająć całego wynagrodzenia dłużnika. Zajęcie pensji jest limitowane i zależy od jej wysokości. Komornik może zająć jedynie nadwyżkę ponad minimalne wynagrodzenie za pracę, przy czym istnieją określone procentowe limity tego zajęcia w zależności od wysokości pensji. Na przykład, jeżeli wynagrodzenie dłużnika nie przekracza 150% minimalnego wynagrodzenia, komornik może zająć tylko 1/6 tej nadwyżki. Jakie środki możesz podjąć, by chronić swoje wynagrodzenie? Jeśli dłużnik obawia się o swoje środki finansowe, może podjąć kilka kroków, by chronić swoje wynagrodzenie. Po pierwsze, warto regularnie kontrolować swoje dochody i wydatki, aby nie dopuścić do długów. Jeśli jednak już się pojawią, można starać się o rozłożenie zadłużenia na raty lub o umorzenie części długu. Dodatkowo, jeżeli wynagrodzenie jest wypłacane na konto bankowe, warto wiedzieć, że istnieje coś takiego jak konto odporne na działania komornika. Rachunek bankowy, na którym środki nie są dostępne dla polskiego komornika. Więcej na ten temat pisaliśmy w artykule Konto bez komornika. Czy komornik może zająć Twoją całą pensję? Nie, komornik nie może zająć całej pensji dłużnika. Prawo jasno określa, że pewna część wynagrodzenia jest wolna od egzekucji. Dłużnikowi musi zawsze pozostać suma odpowiadająca minimalnemu wynagrodzeniu za pracę. Reszta, z pewnymi ograniczeniami, może zostać poddana egzekucji. Wyjątek może stanowić tutaj zatrudnienie na podstawie umowy cywilnoprawnej. Osoby samozatrudnione również podlegają innym regulacjom. Warto więc dokładnie sprawdzić obowiązujące limity kwot, których nie może zająć komornik. Jakie elementy Twojego dochodu są chronione? Oprócz wspomnianego wcześniej minimalnego wynagrodzenia istnieje kilka innych środków, które są chronione przed zajęciem przez komornika. Należą do nich m.in. świadczenia socjalne, alimenty na rzecz dłużnika, świadczenia z tytułu wypadku przy pracy czy niektóre formy rent i emerytur. Warto dokładnie zapoznać się z przepisami, aby wiedzieć, które elementy swojego dochodu można chronić przed działaniami komornika. Więcej na ten temat znajdziesz w artykule Jak założyć konto socjalne.